O, dzisiaj wszystko o czasie.
Jest
Można, można. Zobaczymy we Włocławku.
Oby spokojnie.
Trener najpierw Filip, tak? Z tamtej strony.
Tak, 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 tak.
Już proszę. Witam Państwa na drugiej części pomeczowej konferencji prasowej. Gościmy przedstawicieli Kinga Szczecin. Witam serdecznie pana trenera Arkadiusza Miłoszewskiego oraz kapitana zespołu Filipa Matczaka. Filip, poprosimy o twoją opinię o meczu.
Dobry wieczór. E, ciężko coś powiedzieć po takim spotkaniu, gdzie tak naprawdę e, jedna akcja decydowała o tym, kto, kto wygra ten mecz. E, przez czterdzieści minut tak naprawdę to spotkanie było moim zdaniem na wysokim poziomie. Były, szliśmy w łeb w łeb i żaden z zespołów tak naprawdę się nie poddawał. No i to na pewno dzisiaj nas boli, że nie udało nam się wygrać tego spotkania. Tak jak powiedziałem, ten, to jedna, jedno posiadanie, które zadecydowało o zwycięstwie, ale my na pewno się teraz nie poddajemy. Wiemy, na co nas stać. Idziemy do Włocławka, idziemy do piekła i wiemy, że jedziemy tam po prostu wygrać spotkania na pewno. I z taką mentalnością jutro przyjdziemy na trening, przygotować się do kolejnego meczu. Wiemy, jak się gra we Włocławku, na pewno się tego nie przestraszymy, a wręcz bardziej się zmobilizujemy do tego. Innej możliwości nie widzę. Na pewno będziemy gotowi na najbliższe dwa spotkania, bo jesteśmy wystarczająco dobrym zespołem, żeby wygrać we Włocławku i, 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 i wygrać tą serię. Dziękuję.
Dziękuję, Filip. Czy są pytania do Filipa?
Tak.
Tak? Kuba?
Skąd ta nerwowość w waszej grze? Bo w zasadzie od pierwszej akcji no, była ta gra taka szarpana. Wiadoma sprawa, no stawka meczu pewnie usztywniała, ale no, duża, duża nerwowość była widoczna, no, choćby w tych rzutach osobistych, które no, nie mówię, że przesądziły, ale jakieś tam miały jakiś tam...
Ja bym się... Ale czy na przykład w pierwszym meczu to miało miejsce? Czy wyglądało to tak samo? Tak graliśmy o tą samą stawkę. Grali jesteśmy w play-offach, gramy o to samo.
Uważam, że dzisiaj dużo większa nerwowość.
Ale to jest dyspozycja dnia, po prostu ta piłka nie wpadła. Prowadziliśmy jeden zero. Czy to mogło nas stłamsić? Nie sądzę. Wręcz nie szukałbym tutaj problemu. Po prostu była dyspozycja dnia i faktycznie szesnaście na dwadzieścia sześć wolnych to jest nasz problem. Eee, Gdzieś tam słyszałem, że Anwil Włocławek chce się zaadoptować do tego, jaki my reprezentujemy styl i w jaki sposób gramy i oni się na pewno dzisiaj do tego przystosowali. Wręcz myślę, że my teraz musimy wprowadzić poprawki na ich styl gry dzisiejszego meczu i na pewno będziemy na to gotowi.
Czy jeszcze jakieś pytania do Filipa?
Chciałem tylko zapytać, bo Filip, yy, no nie jednej playoffy grałeś, wie- wiemy, nie w zespole. Jak uważasz, to jest psychologi- pod kątem psychologicznym, jak jest jeden jeden i jedziecie, jedziecie na teren rywala, jakie to ma znaczenie w serii? Czy faktycznie jest wszystko po stronie Anwilu, czy jak byś to opisał?
Ja powiem z swojej perspektywy. Ja się cieszę, że tam jadę. Ja uwielbiam grać we Włocławku i moja cała drużyna, cały zespół nasz będzie się lubił po prostu tam grać. I pojedziemy walczyć o swoje i wygrać tam spotkanie. Nie widzę innej możliwości. Z perspektywy zawodnika, co jest najlepsze? Grać przed pełną halą, w sensie przed pełną halą tu publiczności, e, gdzie jest świetna atmosfera, kosze sprzyjają, fajna hala, więc tylko korzystać z tego i czerpać frajdę z grania w koszykówkę. My to robimy grając ze sobą e, i na pewno tego nie zgubimy w najbliższych dwóch meczach we Włocławku.
Czyli nie boicie się, Hala Mistrzów sprzyja zawodnikom.
Na pewno nie.
No.
Czy jeszcze jakieś pytania do Filipa? Filip, dziękujemy.
Dzięki.
I panie trenerze, poproszę o podsumowanie meczu.
No, dwa, gratulacje dla zespołu Włocławka przede wszystkim. Dwa podobne mecze, to znaczy ten, który był dwa dni temu i, i dzisiaj, tylko troszeczkę odwrócone role. To znaczy na początku Anwil przejął taką inicjatywę, kontrolę, można powiedzieć, może nie nad meczem, ale, ale przewagę zbudował. My nie, nie przystąpiliśmy do tego meczu tak skoncentrowani, tak zmobilizowani jak w meczu pierwszym. I to później zaważyło w końcówce. Oczywiście tu Filip powiedział o tej jednej akcji, natomiast uważam, że nie byliśmy skoncentrowani, chociażby te dziewięć zbiórek Anwilu w pierwszej połowie, a w drugiej tylko jedna. To świadczy o tym, że zupełnie inaczej podeszliśmy w drugiej połowie do meczu. Też w tych, tych zbiórkach było aż pięć zbiórek zespołowych. Powiedziałem moim, moim chłopakom, że, że to świadczy o większym zaangażowaniu, większej takiej walce o, o, o wszystko i my nie byliśmy w pierwszej połowie przygotowani. Natomiast druga połowa już dużo, dużo lepsza w naszym wykonaniu. Szkoda, szkoda, bo to decydowała jedna akcja i w jedną, i w drugą stronę. Tu pan powiedział o tych osobistych, faktycznie dziesięć niecelnych, można było jeden, dwa celne trafić więcej. Nad tym musimy się pewnie skoncentrować bardziej, bo podejrzewam, że w tej serii jeszcze takich tych rzutów dużo wolnych nie będzie brakowało, no bo to jest wiadomo, to są mecze o wszystko, każdy mecz jest o wszystko i podejrzewam, że musimy te, te osobiste lepiej, lepiej, lepiej egzekwować.
Taktycznie jeden na jeden. jeden na jeden. jeden na jeden, obrona jeden na jeden. Mur, Sanders, może Green troszkę mniej, ale wszystko, co było wykreowane w końcówce, to było z gry jeden na jeden. Niestety koszykówka <laughs> jest, można powiedzieć, bardzo skomplikowana, fajna, dużo jest różnych zwrotów akcji, ale jednocześnie jest prosta. Obronisz jeden na jeden, wygrywasz mecz. Przegrasz jeden na jeden, masz problem. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Czy są pytania?
No dziś tylko sześć trójek, dwa dni temu było dziesięć. Z czego to wynikało? Z obrony? Mam wrażenie, że te trójki, te, szczególnie nietrafione, no to były, no nigdy nie były z czystych pozycji. Jakaś...
No tak, tak, takie, no wie pan, no to ja myślę, że my nie mamy może tak dobrych strzelców, jakim jest chociażby Petrasek czy Green, bo to są te typowi strzelcy, tak? Nie mamy w swoim zespole. Dzisiaj Bryce Brown zagrał słabiej, poza tym źle się czuł, był chory i, i nie czuł, nie czuł tego, a wiemy, że on jest takim może podobnym strzelcem do Greena i do, do Petraska. Ja myślę, że my, my, my w całym sezonie nie, nie byliśmy jakimś, nie wiem, dużo wykonującym rzuty za trzy punkty i to nie jest nasza główna broń. Nasza główna broń to są, to są, to jest zespołowość, to jest agresywność, to jest szybka gra i te trójki e, może nie są wykreowywane, tak jak pan powiedział, z czystych pozycji, ale no, w drugiej połowie wpadło ich pięć, tak? W pierwszej tylko jedna. Wynikało to tylko i wyłącznie z naszej agresywności, z większego zaangażowania. W pierwszej połowie tego nie było.
Hmm? Kolejne pytania?
Panie trenerze, przed wyjazdem do Włocławka, gdzie pan upatruje szansy, w jaki moment trzeba no tak bardzo szybko zmienić, czy, czy podejście, czy, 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 czy agresję od samego początku?
Podniesienie, tak, podniesienie głów przede wszystkim, żeby nie, żeby nie było, bo to jest młody, my jesteśmy młodym zespołem, wiemy, że najbardziej doświadczony jest Meyer i, i, i Kostrzewski, tak? Reszta to są młodzi zawodnicy i to jest najważniejsze, czyli podniesienie się mentalnie, uwierzenie w to, że możemy tam wygrać. Ja we Włocławku już wygrałem, więc wiem, jak się wygrywa, więc teraz muszę tylko już to przekazać zawodnikom.
Jeśli nie ma pytań z sali...
Ja jeszcze Dzień dobry, panie trenerze.
A, śmiało.
Chciałbym zapytać o dwóch zawodników, Mateusz Kostrzewski, Zach Cuthbertson. Jakie wrażenie dzisiaj na panu zrobili mimo przegranej?
No, ja myślę, że zacznę od Mateusza, bo dał bardzo dobrą zmianę na pozycji trzy, tam jest duża przewaga. To, co powiedziałem, że też doświadczeni zawodnicy są ważni w play-off i tutaj Mateusz, można powiedzieć, że wrócił troszkę do gry, tak? Bo, bo przez jakiś tam czas go nie było. Cieszę się, że wrócił. To znaczy, że będziemy mieć więcej opcji i w ataku, przede wszystkim w ataku, tak? Natomiast Zach Cuthbertson, on, on zawsze daje z siebie wszystko. Różnie to bywa. Dzisiaj te double-double, czyli dziesięć zbiórek, dziesięć punktów pokazało, że to jest zawodnik, który naprawdę zostawia serce na, na boisku. No oczywiście można by się pokusić o jakieś jeden wolny więcej, tak? Czy dwa wolne więcej, ale te dwa wolne, które miał trafić na plus jeden, trafił. To też nie, to też jest sztuka, to nie każdy to potrafi, on to potrafił. Ja myślę, że to są nasze Dwa pozytywne ogniwa z dzisiejszego meczu.
Jeszcze chciałbym zapytać, bo już to jest druga konferencja po meczu z Anwilem, mówił Pan o tej grze jeden na jeden. Jak w tak krótkim czasie można poprawić ten element przed meczem we Włocławku?
No trzeba spróbować jakichś może innych rozwiązań niż tylko sama gra jeden na jeden, tak? Ale no, ta, wiemy, że Anwil to nie jest tylko gra jeden na jeden, bo jeżeli jeden zawodnik robi przewagę, wymusza rotację i wtedy pojawiają się pozycje dla, dla innych zawodników. Czyli to nie jest tylko takie, że stawiamy, wszyscy patrzymy. No, ja, przede wszystkim bronienie jeden na jeden to jest pięciu ludzi. To nie jest tak, że to zostawiamy tego zawodnika i on ma obronić jeden na jeden. Niestety pięciu ludzi musi bronić, musi zasuwać, żeby tego jednego obronić. No, czyli musimy tak naprawdę wrócić do basiców, do obrony pięciu przeciwko jednemu.
Marek?
I to też wielu ekspertów mówiło sobie, Anwil wygra i trzy zero, to wcześniej trener odnosił się do konferencji dwa dni temu, ale też wielu mówiło, że to Anwil będzie się z tej serii, patrząc na serię jak, jak FIBA, z meczu na mecz uczył rywala.
Tak.
I czy was też ma trener wrażenie, że się uczy i ten mecz jest troszkę inny właśnie pod tym względem?
Nie, to wie pan co, to wszyscy się, wszyscy się uczymy siebie nawzajem, na pewno.
I, i jak jeszcze dokończył?
Czyli nie wiem, czy, czy zauważyliście, że tak naprawdę czwarta kwarta, tam nie było żadnej taktyki. Jaka taktyka? Przecież już wszyscy wiemy, jakie sety kto gra, znaczy sety, mówię te jakieś tam rozwiązania w ataku. To była prosta koszykówka, szukanie słabych ogniw, tak? Wołanie zawodnika, który, którego trzeba zaatakować i próba wykreowania tych pozycji. My, my, wie pan co, no to jest łatwe. Wiemy, że ten mija w prawo, ten rzuca za trzy punkty, ten, ten robi to, a, a zawsze to jest na, na końcu e, gdzieś tam zareagowanie e, zawodników, nie tylko tego jeden na jeden powiedziałem, ale całego zespołu. Ja myślę, że my się, być może Anwil będzie się uczył, ale co on może się nauczyć, jak my już znamy się od, od, nie wiem, od dziesięciu miesięcy, wszyscy się znają i, i tutaj nie wiem, czy, czy, czy to jest nauka, że będą wyciągać wnioski, na pewno, ale też my w naszą stronę idzie tak samo, to my też się uczymy i, i, i też mam nadzieję, że wyciągniemy wnioski. Znaczy, mam, nie, może nie mam nadzieję, jestem pewien, że wyciągniemy wnioski i tak, takich błędów jak dziś nie, już nie popełnimy.
Jeśli nie ma więcej pytań z sali, to mam jeszcze jedno internetowe. Grzegorz Szybieniecki, superbasket kropka p l. W tym sezonie już kilka razy Tony Meyer trafiał rzuty równo z syreną. Dziś też miał dobry dzień. Skąd decyzja, by na ostatnią akcję nie wchodził na parkiet?
Decyzja była taka. Phil Fein poszedł na zbiórkę w ataku.
Poszedł na zbiórkę w ataku i chciałem wrócić Tony'ego Meiera, natomiast już była przeniesiona piłka od razu, on nie mógł wrócić. Nie mógł wrócić, mówię o, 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 o zmianie, tak, bo była martwa piłka. Natomiast te ostatnie, trzy, ostatnie zero dziewięć, to znaczy nie mógł wrócić do obrony, jak było trzy dziewięć, tak, nie mógł wrócić, bo to było tak naprawdę, nie było piłki w grze. Natomiast na ostatnią akcję uważałem, że zero dziewięć musimy zagrać bezpośrednio pod kosz, że nie szukać rzutu gdzieś z dystansu, przez pół dystansu, tylko bezpośrednio pod kosz. I ta piłka miała do, dojść tam do Phila Feina. Z mojej perspektywy oczywiście tego nie widziałem. Ta piłka doszła. No kwestia tam gdzieś tego wykończenia, gdzieś ta piłka uciekła z rąk. Ja myślę, że on był tam sam. Tak z tego, co mi się, co się tak chcieliśmy, że on będzie tam sam, że, że skończy. Być może, być może nie na tego konia postawiłem. Natomiast była inna perspektywa, czyli trzeba było rzucić szybko spod kosza, a nie za trzy, tak jak to robi Tony Meier.
Dziękuję.
Jeszcze mogę jedno?
Tak, śmiało, Artur.
Bo trener na pewno już w szatni był. Taka pierwsza reakcja to jest złość po tej przegranej i od razu my wam pokażemy we Włocławku, czy głowy trochę spuszczone i taka niewiara.
Ja bym, ja bym powiedział fifty fifty. Ja bym powiedział fifty fifty. Jest złość w niektórych, niektórzy jest troszkę głowy opuszczone. I teraz kwestia e, tych ze złością, żebyśmy przekazali tą energię na te opuszczone głowy i, i po prostu pojechali z, z, z otwartą przyłbicą do walki, tak jak prezes, przepraszam, prezes, tak powiedział Filip, do, do, do piekła. Nie wiem, dlaczego piekła powiedział. No chodzi o to, że do gorącej hali, do gorącej publiczności.
Ale tam potraficie grać. Przecież w poprzednim sezonie były zwycięstwa, w tym minimalna porażka. To nie jest tak, że jesteście skazani na, na porażkę, że można, no, można marzyć nawet o dwóch zwycięstwach, ale, ale wydaje się, że jedno to już będzie dobrze, bo zawsze tutaj jest szansa na powrót.
No jest tak, jest tak. No, wi- wiadomo, że wiemy, czego się możemy spodziewać i po publiczności, i po, po zawodnikach. Ja myślę, że wszyscy, wszyscy wytrzymamy ciśnienie, nie tylko zawodnicy, ale i też wszyscy, którzy są odpowiedzialni za organizację meczu i, i że to będzie wszystko fair i powalczymy. Ja myślę, że, że wierzę w zespół, wierzę, że damy radę.
Dziękuję.
Dziękuję.